Dziś poruszymy temat, który wywołuje skrajne emocje i dzieli społeczeństwa. Fala migracyjna zalewająca, yy, zalewająca Europę, w tym Polskę, to kryzys, którego skali nie doceniamy. Yy, Hiszpania bije na alarm, a my, Polacy, musimy otworzyć w końcu oczy, zanim będzie za późno. Yy, Wyspy Kanaryjskie. Symbol raju, miejsce, które Polacy kojarzą z wakacyjnym odpoczyn- odpoczynkiem, dziś jest na skraju humanitarnej katastrofy. Ponad trzysta tysięcy ludzi z Afryki czeka na, na moment, by ruszyć w niebezpieczną podróż przez morze. To nie jest przypadek. To rezultat polityki otwartych drzwi, którą Europa realizuje od lat. I choć Hiszpania bije na alarm, głosy te są zagłuszane przez naiwność zachodnich elit, które wciąż wierzą, że Europa ma nieskończoną zdolność przyjmowania migrantów. Ale co z Polską? Czy naprawdę jesteśmy gotowi, by y, powtórzyć błędy, błędy Zachodu? Hiszpańskie wyspy y, Kanaryjskie y, już teraz są zalewane przez fale nielegalnych migrantów. Wzrost liczby przybyłych o sto dwadzieścia sześć procent w porównaniu do zeszłego roku jest przerażający, ale to tylko początek katastrofy. Jeśli Europa nie podejmie zdecydowanych kroków, Polska także stanie przed, przed wyborem: albo obronimy nasze granice i tożsamość, albo staniemy się kolejnym krajem, który, który traci kontrolę nad swoją przyszłością. To nie jest tylko problem Hiszpanii, to wyzwanie dla, dla całej Europy, w tym Polski. Czy jesteśmy gotowi stawić mu mm, czoła?
Nie łudźmy się, to co zaczęło się w dwa tysiące piętnastym roku wraz z decyzją Angeli Merkel o otwarciu granic, nie zostało zatrzymane. Europa otworzyła drzwi na oścież, a teraz płaci za to największą, wręcz najwyższą cenę. Miliony ludzi z krajów, które nie są w stanie zapewnić swoim obywatelom godnych warunków życia, patrzą na nas, na nasz kontynent jak na ziemię obiecaną. Ale czy Europa naprawdę ma nieograniczoną zdolność do przyjmowania migrantów? Polska z, jed-, z jej siłą, tożsamością narodową i głęboko zakorzenionymi wartościami musi zadać sobie pytanie, czy jesteśmy gotowi na powtórzenie mm, błędów Zachodu? Przykłady z Niemiec, Francji czy Szwajcarii pokazują jasno, że integracja tych, no, y, integracja tych nowych społeczności to jest mit. Zamiast tego tworzą się zamknięte y, zakątki, w których zasady różnią się od tych, na których zbudowano Europę. Polska jako kraj, który przez wieki walczyła o swoją tożsamość i niepodległość, powinna być szczególnie ostrożna. Czy chcemy, by nasze miasta stały się kolejnym y, molo, gdzie przy-, y, przestępczość rośnie w zaskakuj-, y, zastraszającym tempie, a kolejne społeczności czują się zagrożone we własnym kraju? Musimy zadać sobie pytanie, czy naprawdę jesteśmy gotowi, by oddać y, to, o co walczyliśmy przez pokolenia? Odpowiedź jest prosta. Nie możemy pozwolić, by Polska podzieliła los krajów Zachodu.
Oczywiście dużo zależy od polityki. Polityka ma władzę i mogłaby szybko wszystko zakończyć i zrobić porządek. Tylko jest jedno pytanie, czy oni tego chcą, a może nie chcą, że się taki bałagan w krajach robi. Tak możemy powiedzieć. Polska musi się obudzić i, i zrozumieć, że zagrożenie nie jest odległe, jest tuż za naszymi drzwiami. Unia Europejska coraz silniej naciska na kraje członkowskie, w tym Polskę, by przyjmowały swoją solidarną część migrantów. Ale co z naszą solidarnością wobec y, własnych obywateli? Czy mamy ignorować problemy naszych rodzin, naszych pracowników, naszych dzieci, by sprostać oczekiwaniom mm, brukselskiej elity? Czy nabra- naprawdę chcemy, by przyszłość, by przyszłość Polski była kształtowana przez polityków, którzy nie rozumieją realiów życia w naszym kraju? Rzeczywistość jest brutalna. Polska nie ma infrastruktury, by przyjmować tysiące, a my, a, y, a tym bardziej setki tysięcy migrantów. Nasze systemy opieki społecznej już teraz są przeciążone, a rządowe programy wsparcia finansowego nie są w stanie zaspokoić potrzeb nawet naszych własnych obywateli. Każdy nowy migrant to dodatkowe obciążenie dla systemu, który już ledwo działa. Kto za to zapłaci? My, Polacy? Podatnicy? Ludzie, którzy codziennie ciężko pracują, by utrzymać swoje rodziny, będą musieli dzielić się swoimi, swoimi ciężko zarobionymi pieniędzmi z osobami, które często nie mają zamiaru pracować ani integrować się w naszym społeczeństwie.
Musimy, musimy postawić na pierwszym miejscu interesy Polski i Polaków. To nie jest egoizm, to odpowiedzialność za przyszłość naszego kraju. Jeśli nie podejmiemy teraz zdecydowanych kroków, to nasze dzieci i wnuki będą musiały zmagać się z konsekwencjami naszej bezczynności. Dziękuję Wam wszystkim za obejrzenie tego filmiku i pamiętajcie, miejcie zawsze oczy otwarte.